Ksiądz Małgorzata Gaś.
Dzisiaj jest piątek, 19 września 2025 roku. W drugiej Księdze Królewskiej, w 19 rozdziale, w wersecie 30 czytamy: Pozostała przy życiu resztka domu Judy zapuści korzeń w głąb i wyda owoc w górze. Jezus mówi: trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. To słowa zapisane w Ewangelii Jana w 15 rozdziale, wersecie 4. Dzisiejsze wersety mówią nam o roli korzenia. Nawet dziecko wie, że bez korzenia roślina nie może się rozwijać, bo korzeń przytwierdza roślinę do podłoża, dostarcza roślinie wodę i sole mineralne, a także magazynuje odżywcze składniki niezbędne do tego, by roślina mogła się prawidłowo rozwijać. W Biblii słowo korzeń, zakorzenienie, nawiązuje do głębokiego duchowego umocnienia w Słowie Bożym. Na przykład w Psalmie 1 czytamy: Szczęśliwy mąż, który ma upodobanie w zakonie Pana i zakon jego rozważa dniem i nocą. Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, wydające swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. Czyli człowiek ufający Bogu przyrównany jest do drzewa, które ma zapuszczone korzenie nad wodą, czyli rośnie w dobrym miejscu, nie zagraża mu susza. W księdze proroka Jeremiasza w 17 rozdziale czytamy: Błogosławiony mąż, który polega na Panu, którego ufnością jest Pan. Jest on jak drzewo zasadzone nad wodą, które nad potok zapuszcza swoje korzenie. Nie boi się, gdy upał nadchodzi, lecz jego liść pozostaje zielony. I w roku posuchy się nie frasuje i nie przestaje wydawać owocu. Prorok Pana Izajasz przekazał królowi Hiskiaszowi dobrą wiadomość, jak o tym czytamy w drugiej Księdze Królewskiej w 19 rozdziale. Pozostała przy życiu resztka domu Judy zapuści korzeń i wyda owoc w górze.
Czyli nawróci się do Pana i znowu zechce słuchać Jego słowa, by wydać owoc. Pan Jezus w podobieństwie o czworakiej roli, w podobieństwie o siewcy, bo tak czasami to podobieństwo jest też nazywane, mówi o ludziach, którzy słuchają Bożego Słowa, ale nie znajduje ono zakorzenienia w ich sercach. To tak jakby słowo padało na grunt skalisty, gdzie jest niewiele ziemi i wystarczy, że słońce mocniej zaświeci, a roślina, która nie miała odpowiedniego korzenia, szybko usycha. Serce człowieka przyrównane do skalistego gruntu, zdaniem Jezusa to serce człowieka, który słucha Bożego Słowa i z radością je przyjmuje, ale nie stara się, by to słowo się w nim zakorzeniło. Jest niestały i gdy przychodzi ucisk lub prześladowanie dla słowa, szybko się gorszy. Wystarczy jakaś przeciwność losu, jakaś pokusa, by zapomnieć o Bożym Słowie, by się odwrócić. A tak naprawdę chrześcijanin, chrześcijanka, ktoś, kto mówi o sobie, że jest człowiekiem wierzącym w Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego, musi być w stałej łączności ze swym Panem. Ta łączność w piękny sposób została opisana przez samego Jezusa. Uczeń Pański Jan w 15 rozdziale Ewangelii według przekazu Jana wszystko dokładnie zapisał, co Jezus swoim uczennicom i uczniom w dokładny sposób wyjaśnił. Jezus mówił: ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Wcześniej Pan Jezus apelował, zapraszał, zachęcał. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Czyli musimy być zakorzenieni w Chrystusie.
Pan Jezus przyrównuje siebie do krzewu winnego, a swoich wyznawców przyrównuje do latorośli i ostrzega, że każda latorośl, każda gałązka, która nie wydaje owocu, zostaje odcięta. Skoro jest zeschnięta, to musi być wyrzucona. Oby nikt z nas nie musiał być potraktowany jak zeschnięta, niepotrzebna latorośl. Obyśmy wszyscy zakorzenieni w Chrystusie wydawali owoce i cieszyli się bliską relacją, prawdziwą społecznością z tym, który mówi: nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali, i aby owoc wasz był trwały, by to, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dał wam. Augustyn z Hippony, jeden z ojców Kościoła, stwierdził: owoc jest dobry tylko wtedy, gdy wyrasta z korzenia miłości. Miłość do Boga i bliźniego. Miłość, która jest zarówno darem, jak i owocem Ducha Świętego, powinna cechować wyznawców Chrystusa. I tak się dzieje, gdy Jego uczennice i uczniowie poważnie traktują słowa Jezusa, również zapisane w 15 rozdziale Ewangelii Jana, w wierszu 10. Jeśli przykazań moich przestrzegać będziecie, trwać będziecie w miłości mojej. Innymi słowy, gdy będziecie kierować się miłością, w waszym życiu widoczne będą owoce podobające się Bogu. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Mówi Pan Jezus do mnie i do ciebie. Amen.